Cześć, nazywam się Paulina i witam Cię w kolejnym filmiku. Do tej pory mówiliśmy o tym, jak wygląda życie większości kobiet, których partnerzy trafili do zakładu karnego. Mówiliśmy także o etapach żałoby, które są następstwem zniknięcia Twojego partnera z Twojego życia. Ale także o tym, że to normalne czuć się przytłoczonym wszystkimi zmianami, które spotkały Cię od momentu skazania Twojego partnera. Wszystko to, co do tej pory zostało omówione, dotyczy Twojego życia z przeszłości lub teraźniejszości. Sama zresztą najlepiej wiesz, w jakim momencie życia aktualnie się znajdujesz. Dzisiaj chcielibyśmy zachęcić Cię do myślenia nie tylko o tym, co dzieje się tu i teraz, ale także o tym, co czeka Cię w przyszłości, tej bliższej i tej dalszej. To właśnie dzięki myśleniu perspektywicznemu, a więc wybiegającemu w przyszłość, koncentrującym się na niej, jesteśmy w pewien sposób w stanie kontrolować to, co dopiero ma się wydarzyć. W dzisiejszym filmiku chcielibyśmy zachęcić Cię do zmiany Twoich nawyków myśleniowych, aby jak najlepiej móc się przygotować do tego, co nadejdzie w przyszłości. Według specjalistów ma to prowadzić Cię do opracowania planu, a nawet planów, który pozwoli Ci przezwyciężyć spodziewane trudności w większości sytuacji. To właśnie dzięki umiejętności organizowania możemy czuć się spokojniej i pewniej, a przyszłość jawi nam się jako szansa, a nie zagrożenie, dzięki czemu odczuwamy mniej frustracji i lęków. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego i zawsze należy mieć z tyłu głowy, że może zdarzyć się coś nieoczekiwanego, czego nie przewidzieliśmy. To zupełnie normalne. Aby jednak być choć trochę przygotowanym na to, co może przynieść przyszłość, należy doskonalić w sobie właśnie umiejętność planowania. Specjaliści mówią, że planowanie odnosi się do tych wydarzeń z przyszłości, na które chcemy mieć jakiś wpływ. Tutaj możesz zapytać, w jaki sposób możesz mieć wpływ na to, co dopiero może się wydarzyć. Otóż jedyną rzeczą, nad jaką masz całkowitą kontrolę, są Twoje reakcje. Uwaga, nie emocje. Gdyż ich nie jesteśmy w stanie kontrolować, ale możemy pracować nad ich zrozumieniem. I teraz, jeśli uda Ci się stworzyć jakiś plan, który uwzględnia mogące wystąpić po drodze do celu przeszkody, będziesz na nie przygotowana, dzięki czemu łatwiej je pokonasz. W Twoim przypadku może być to powrót do normalności, utrzymanie rodziny, usamodzielnienie się. Dzięki planowaniu przejmujesz inicjatywę. Nie czekasz na okazję, ale sama jej szukasz. Nie oczekujesz, aż ktoś Ci powie, co masz zrobić. Tylko sama, ewentualnie z osobą, której dotyczy ten plan, wytyczasz sobie szlaki, wyznaczasz cele.
To wszystko wpływa na zwiększenie Twoich szans na osiągnięcie sukcesu, rozumianego nie tylko jako sukces w pracy, ale także jako zadowolenie ze swojego życia osobistego i innych obszarów, które są dla Ciebie ważne. Wiesz już, dlaczego warto planować, dlatego teraz przedstawię Ci z punktu widzenia specjalistów, jak stworzyć dany plan, aby można go było uznać za dobry. Jedną z kluczowych cech dobrego planu jest jego realizm. Siły należy mierzyć na zamiary. Jeśli pan X chciałby sobie zaplanować urlop w kolejnym miesiącu za granicą, kiedy nie ma na ten cel odłożonego ani grosza, a jego zarobki oscylują wokół najniższej krajowej, jest to plan właściwie nierealny. Twój plan powinien uwzględnić Twoją obecną sytuację i możliwości. Tylko przy spełnieniu tego warunku jest szansa na jego realizację. Ważne jest także, aby plan był w miarę elastyczny. Co to znaczy? Jeśli po drodze do celu naspotkają Cię jakieś trudności, na przykład choroba, zmęczenie, zła pogoda, dasz radę przeorganizować się tak, aby cel osiągnąć. Może tylko zmianą środków lub terminu. Do tej pory skupialiśmy się na planowaniu w ogólnym tego słowa znaczeniu. Teraz chcielibyśmy podsunąć Ci kilka praktycznych porad, które możesz zastosować w sytuacji, w której obecnie się znajdujesz, dzięki czemu wizja przyszłości Twojej i Twojego partnera, zarówno ta bliższa, jak i dalsza, będą stabilniejsze. Czas, który spędza Twój partner w zakładzie karnym, nie musi być kompletnie straconym. Z pewnością macie ze sobą kontakt telefoniczny podczas widzeń czy przepustek. Jest to czas, w którym możesz opowiedzieć, co u Ciebie, u Waszych dzieci, bliskich czy przyjaciół. Możesz także wykorzystać go na opowiedzenie partnerowi o wydarzeniach ze świata, gdyż jego możliwości pozyskiwania tych informacji są ograniczone, a z pewnością, kiedy w końcu wyjdzie na wolność, łatwiej będzie mu się zaklimatyzować na powrót w świecie, o którym co nieco wie, niż takim, który zmienił się niewyobrażalnie przez te lata, które spędził on w zakładzie karnym. Ten czas możecie równie dobrze spożytkować na snucie planów dotyczących waszej wspólnej przyszłości, kiedy kara pozbawienia wolności twojego partnera dobiegnie końca. Takie planowanie niesie ze sobą szereg zalet. Oprócz tych, które wynikają z samego procesu planowania, czyli przyjęcie inicjatywy, zwiększenie szans na sukces, poczucie stabilności, może być to także świetna okazja do zmiany ścieżek życiowych, które doprowadziły Twojego partnera za więzienny mur. Kiedy wyznaczycie sobie wspólne cele, do których oboje będziecie pragnęli dążyć, na przykład wynajęcie mieszkania, założenie rodziny, odłożenie pieniędzy na czarną godzinę, czy wakacje w wybranym przez Was miejscu, łatwiej będzie Wam się skupić na dążeniu do ich realizacji, a tym samym uniknąć sytuacji, które mogłyby zagrozić ponownym wstąpieniem na przestępczą ścieżkę.
Da Wam to również konkretny plan na przyszłość, który ułatwi Wam funkcjonowanie, kiedy Twój partner wróci do domu po odbyciu kary. Co wiązać się będzie z kolejnymi zmianami, chociażby w Twoich codziennych przyzwyczajeniach czy obowiązkach domowych. Ponadto planowanie jest kolejnym sposobem, w jakim możesz wspierać swojego partnera. Jego pobyt w więzieniu wiąże się z patrzeniem na przyszłość w czarnych barwach. Spotkania są okazją do omówienia Waszych bieżących problemów, na przykład z dzieckiem. A dzięki układaniu wizji Waszej wspólnej przyszłości, Twój partner będzie miał okazję poczuć nadzieję, która płynie z Twojego optymizmu, wiary w siebie i w niego. Pamiętaj jednak, że planowanie jest procesem, który ma Ci pomóc w realizacji marzeń. Uważać należy na nadmierne oczekiwania, ponieważ te często potrafią zdemotywować nawet największego optymistę. Stawiajcie sobie cele realne, których osiągnięcie jest możliwe. Wierzę, że właśnie Tobie się uda. Powodzenia!